Wychodzę! Co za babsko. Jeszcze trochę i z nią zwariuję. Boże, czy ona musi tak wszystko komplikować?
Bo to kobieta, chłopcze. Taką ją stworzyłem.
Kto, kto, kto to powiedział?
To ja, stwórca tego wszechświata.
Naprawdę? Ja chyba śnię. Au, ja nie śpię.
No nie śpisz. Dobra, mów szybko, co cię trapi, bo od dłuższego czasu ci się przyglądam i poważnie zaczynasz mnie martwić.
No bo wszystko zaczęło się od tego, że...
Napiłabym się czegoś pysznego.
Mogę pójść do sklepu, może być napój? Jaki smak?
Obojętnie. Dzięki. Coś ty mi kupił.
No co, przecież lubisz ten smak.
No pewnie, że lubię, ale może nie miałam ochoty na multivitaminę, tylko na kiwi.
To było mówić, jaki chcesz smak, przecież się pytałem, to powiedziałeś, że obojętnie.
Tak powiedziałam tylko po to, żeby cię sprawdzić. Tak naprawdę powinieneś wiedzieć, jaki jest mój ulubiony smak.
Co? Wera, jeżeli ktoś mi mówi obojętnie, to jest dla mnie obojętnie. Poszedłem do sklepu, wziąłem pierwszy lepszy sok z półki, przyszedłem, wróciłem, daję ci, a ty mi mówisz, że chcesz kiwi. Jeżeli byś mi powiedziała, że chcesz kiwi, to wziąłbym kiwi, ludzie.
Aha, czyli wychodzi na to, że kompletnie mnie nie znasz.
No to się wkurzyłem i wyszedłem z domu.
Hmm, no dobra. Nie powinienem tego robić, ale nie mogę patrzeć, jak się tak smucisz. Dobra, dajesz. Wal śmiało.
Ale co?
No co, co? Życzenie, a co?
Naprawdę? Serio spełnisz każde moje życzenie?
No w końcu jestem wszechmogący, no nie?
Ale jaja! Dobra, mm, niech pomyślę. A mogę dwa?
Nie przesadzaj, synu.
Dobra, dobra, no to, to chciałbym, chciałbym... O, chciałbym dom!
Pff, łatwizna.
Ale nie, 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 ja, ja nie chcę takiego zwykłego domu. Ja bym chciał, żeby ten dom był z jedzenia. Żeby ściany były z pizzy, meble były z chipsów, podłoga z kebaba, żeby łóżko było z waty cukrowej, jeszcze inne meble, lampy z czekolady i żeby to całe jedzenie się na bieżąco uzupełniało. Taki dom bym chciał.
Hmm, nie da rady.
No ale dlaczego? Przecież powiedziałeś, że możesz wszystko. No chyba, że ściemniasz.
Bo mogę! I nigdy w to nie wątp. Tylko chodzi o to, że na ludzkie realia to jest nie do zrobienia. Pomyśl, jak sąsiedzi będą na taki dom patrzeć. Nagle wszyscy by taki chcieli mieć. Myślisz, że nie mam nic lepszego do roboty, tylko stawiać każdemu taką chatę? Wymyśl coś innego.
Ale co?
I co, przeszło ci?
Spadaj.
Wiem. Chciałbym chociaż przez jeden dzień móc ją zrozumieć. Wiedzieć, kiedy nie oznacza tak, kiedy słowo obojętnie oznacza kiwi. To jest moje życzenie.
Mm, dobra. To ile metrów kwadratowych ma mieć ten dom?